Za chwilę. Narysujmy coś.
Hej, tu Panda! Dziś narysujemy samochód S U V.
Słów.
Przyda się do tego wesoły piórnik kształtów.
Co to za pojazd?
Zaczynamy. Na początek weźmiemy łuk. Dzięki niemu powstanie kształt naszego samochodu.
To do...
Na początku maska, później przednia szyba, górna część pojazdu i skończymy na tylnej klapie bagażnika.
Tak? Do... Wstecz? Nie! To autobus?
Weźmiemy linię prostą. Hmm, to co dalej?
Nie!
A, już wiem. Teraz koło. Oczywiście dzięki niemu powstanie koło przednie.
To su... To samochód.
Jeszcze mniejsze koło umieścimy w środku. Jeszcze w środku umieścimy kropkę.
Tak.
Przydadzą się linie proste. Narysujemy je w środku koła. To będzie ozdobna aluminiowa felga. Dalej linia łamana. Powstanie zderzak. Teraz koło tylne. Oczywiście będzie takie samo jak to z przodu. A czy znacie pojazd, który ma inne koło z przodu i inne z tyłu? Jest to traktor. Tylne koło ma znacznie większe od przednich.
To ciągnik? Nie.
Dalej za pomocą linii prostej narysujemy dolną część samochodu.
To samochód. Tak.
W ten sposób cały jego kształt będzie narysowany.
To jest samochód słów. Słowy to samochody.
Wzmocnimy go jeszcze za pomocą drugiej linii. Dalej linia łamana. Powstanie zderzak. Sięgniemy po elipsę. Dzięki niej powstanie światło przednie. A za pomocą koła narysujemy kierunkowskaz. Teraz linia prosta. Narysujemy szybę boczną. Będzie bardzo długa. Pasażerowie będą wszystko dobrze widzieć. Zakończymy ją małym łukiem. Raz jeszcze przyda się linia prosta. Wykorzystamy ją w kilku miejscach i podzielimy okno. Jeszcze linię umieścimy na karoserii. W taki sposób powstaną drzwi.
Holidays are
O, właśnie tak. Weźmiemy linię łamaną. To będzie światło tylne. To wszystko. Samochód S U V narysowany. Kto ma ochotę przejechać się na wycieczkę?
Słów.
Myślę, że wszyscy. A kto ma ochotę narysować swój rysunek? Zabierajcie się do klasy i pokolorujcie swoje rysunki.
Science.
Jak będą gotowe, wyślijcie je do mnie przez stronę w w w kropka for fun kids kropka p l, a ja pokażę je na ekranie telewizora.
Buziaki, za Fruzia.
Fruzia, choć jest mała,
Się zaraz piszę party za chwilę.
sobie sama. Umie z buzi.
To jest piosenki?